Wybiła godzina dziewiąta, a to oznacza, że wystartowała sesja na warszawskiej giełdzie. Na ten moment indeks polskich blue chipów WIG dwadzieścia wystartował z pułapu niższego niż piątkowe zamknięcie, bo wystartowaliśmy z luką no ponad czy prawie dwuprocentową. Teraz delikatnie, delikatnie odrabiamy, ale nie wygląda to absolutnie optymistycznie. Zresztą jeżeli popatrzymy sobie na tytuł tego live'a, planszę tego live'a, to ma ona dużo odniesienia do tego, jak kształtuje się aktualna sytuacja, jeżeli chodzi o giełdę papierów wartościowych w Warszawie i te najważniejsze indeksy. Zresztą nie ma co tutaj przedłużać, wrzućmy sobie giełdowe wykresy. Zacznijmy oczywiście od WIG dwadzieścia. Jedreo to jest To, to nie jest głupi pomysł, żeby tą melodyjkę zmienić, albo na przykład na ten, na melodyjkę z jakimś motywem niedźwiedzia. Możecie napisać w komentarzu, jaka, jaka melodyjka wam się kojarzy oprócz Requiem, żeby to było po prostu adekwatne do sytuacji.
tysiąc czterysta osiemdziesiąt sześć punktów. No tu widzimy, że mamy delikatnie odreagowujemy ten, ten, to, to niezbyt fajne otwarcie. Ten poziom dołka z listopada dwa tysiące dwudziestego, on został przełamany. Technicznie on został absolutnie przełamany i możemy oczekiwać, że zejdziemy tutaj głębiej, że zejdziemy, no dla mnie osobiście te okazje zakupowe zaczną pojawiać się w tych strefach. Mogę się mylić, może się okazać, że się nie doczekamy tych poziomów cenowych, tych pułapów cenowych. Natomiast fakt, że nie widzę sygnałów zakupowych dla mojej strategii, z mojej oczywiście perspektywy w przypadku pojedynczych spółek powoduje, że i tak siłą rzeczy ja muszę poczekać na zakupy, czy to do konta I K X, czy, czy po prostu na jakieś większe zakupy, bo tych komunikatów, tych sygnałów absolutnie nie mam. Na czacie możecie pisać, jakie wy spółki rozgrywacie, możecie podsyłać swoje propozycje, jeżeli coś wygląda według was e, ciekawie, ale no, no przelećmy sobie standardowo, zacznijmy od sektora bankowego, czyli sektora, który cały czas dostaje łupnia od, z, z różnych stron, bo dostaliśmy ostatnio oczywiście dane, jeżeli chodzi o wakacje kredytowe, dwadzieścia trzy złote P K O B P. No jest i widać jakąś taką, nie wiem, względną stabilizację tego, tej, tej, tej tendencji spadkowej. No weszliśmy w tę tendencję już naprawdę, w te, w te poziomy tutaj naprawdę niefajne i zacząłem od P K O B P, dlatego że on tutaj najwcześniej jest najbliżej tych poziomów z pandemicznego, z pandemicznego dołka. Jak popatrzymy sobie na Pekao S A, to tutaj wchodzimy z większą dynamiką, bo ona jest większa, sześćdziesiąt jeden trzydzieści, kilka sesji z rzędu mocno spadkowych, więc i tutaj też ten scenariusz wejścia w tą strefę. Ja nie wiem, czy pamiętacie, ale na początku tego roku mówiłem, że dla mnie osobiście zakupy w sektorze bankowym mogą mieć miejsce na jesieni, najwcześniej na jesieni dwa tysiące dwudziestego drugiego roku i możliwe, i nie wykluczam tego, że tak się wydarzy, że nie wiem, październik to będzie okres, gdzie jakieś akcje sektora bankowego uda się kupić na zasadzie, że już mamy wszystko najgorsze w cenach uwzględnione. Nie do końca uważam, że wszystko najgorsze w cenach mamy uwzględnione, bo tutaj jednak mimo wszystko, między innymi to, że mamy wakacje kredytowe, z wakacji kredytowych skorzystały osoby z bardzo wysokim scoringiem, patrząc pod kątem średniej, więc tam też nie było, ja przynajmniej nie widziałem na ten moment jeszcze takiego wielkiego ryzyka pojawienia się ogromnej puli niespłaconych czy opóźnionych w spłacie kredytów hipotecznych, bo ten problem, on by się nam tutaj jeszcze w tym dwa tysiące dwudziestym drugim roku nie, nie pojawił. Natomiast przez to, że mamy te wakacje kredytowe, przez to, jaką mamy sytuację, jeżeli chodzi o ceny energii, to tutaj uderzenie w kolejny raz w sektor bankowy ze strony rządu różnego rodzaju działaniami jeszcze może mieć miejsce i trzeba jeszcze, i na to czekam z utęsknieniem, żeby być pewnym, jak WIBOR i co zamiast WIBOR-u będzie od stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku wyznacznikiem tego, jakie oprocentowanie ma być kredytów, między innymi oczywiście hipotecznych. No, jestem tutaj niezwykle ciekaw, jak to będzie wyglądało. Spokojnie czekam, bo uważam, że tutaj to czekanie i cierpliwość jest akurat niezwykle ważną cnotą inwestora indywidualnego. mBank też nam zaczyna wracać do tej tendencji spadkowej. Dołeczek i przełamanie tego poziomu, a więc poziomu stu osiemdziesięciu dziewięciu złotych, no to powinniśmy schodzić, schodzić jeszcze niżej. Tutaj w pandemii byliśmy nawet w okolicach stu stu osiemnastu złotych, a wydaje mi się, że tak jak wcześniej powiedziałem, to jeszcze nie jest koniec. Smolar, problemy z, z N P L póki co nie istnieje, ale załamanie popytu na kredyty widoczne, może jakiś odcinek z prezesem banku. To nie, to, to jest... To nie wiem, czy odcinek z prezesem banku wniósłby cokolwiek nowego do tej dyskusji, bo na pewno byłoby to skierowane albo w stronę tego, że wakacje kredytowe i tak dalej to są, to są działania, które nie powinny się zdarzyć, i to, że akcja kredytowa nam się załamała, oczywiście uderza w dynamikę wyników finansowych generowanych przez banki, ale jest też czymś, co można było się spodziewać, ale to też nie jest element, bo o tym będziemy dyskutować, który moim zdaniem może spowodować załamanie cen na rynku nieruchomości, jakieś wielkie kosmiczne spadki rzędu trzydziestu, czterdziestu czy pięćdziesięciu procent nieruchomości, wartości nieruchomości, bo dla mnie jest to absolutnie scenariusz nie do zrealizowania. Trzeba dodać, że sytuacja, w której my się znajdowaliśmy, oczywiście przez tą bardzo mocno gołębią politykę monetarną spowodowała, że część osób, na które normalnie nie stać by było na kredyt, ten kredyt dostała, ale to nie jest sytuacja taka jak sytuacja, w której w Stanach Zjednoczonych osoby nawet bezrobotne dostawały kredyt, więc Jedreo, będziesz kredytować budowę domu? Nie, ja, ja jak coś będę budował za gotówę, natomiast analizuję cały czas ten rynek i nie ukrywam, że dla mnie na przykład zakup teraz mieszkania większego, ale to jest związane z kwestiami rodzinnymi, będzie miało większe znaczenie, że pewnie kupię mieszkanie i równolegle ta budowa będzie mi się toczyć, toczyć, można tak to powiedzieć, natomiast nie, nie robię tego, nie robię tego za kredyt, nie muszę się kredytować, całe szczęście. Natomiast z tego, co i tak, z tego co wiem, no to teraz kredyt ze, ze stałym oprocentowaniem wypada lepiej niż kredyt ze zmiennym oprocentowaniem, przy czym większość kredytów tych takich pod kątem oferty najlepszych jest bezprowizyjnych, jeżeli chodzi o zawarcie kredytu i też przy wcześniejszej spłacie, więc tam też jest szansa na to, że nie wiem, jak się pojawią oferty ze zmiennym lepsze w przyszłym roku, można sobie ten kredyt oczywiście refinansować, tylko trzeba sobie sprawdzić, żeby nam czasem bank takiej opcji nie wykluczył, chociaż takiego zapisu jeszcze nie widziałem, jeżeli chodzi przynajmniej o ten ostatni, ostatni czas. Smolar, gorzej, że jak wakacje kredytowe się skończą, wtedy wyrzuci bezrobocie. Nie do końca wydaje mi się, że jest to okej, to jest problem, bo tutaj głównym problemem jest temat bezrobocia, ale nie widzę tutaj przyczynowo-skutkowości między wakacjami kredytowymi a bezrobociem. Bardziej o tym, że jak się pojawi bezrobocie, to się zaczną problemy z N P L, niespłaconymi czy opóźnionymi, opóźnionymi kredytami. Chociaż tutaj, tak jak powiedziałem wcześniej, ten rynek pracy, oczywiście P M I dla przemysłu są fatalne, ale pomimo tego polski rynek pracy trzyma się naprawdę mocno. Ja jako osoba, która też ma firmę, zatrudniamy może nie kosmicznie dużo osób, ale zatrudniamy zdecydowanie więcej niż dziesięć osób, jeżeli chodzi o FXMAGa. No muszę przyznać, że też nie jest jakoś turbo łatwo znaleźć na ten moment pracownika do różnego rodzaju działów, czy to do grafiki, czy to do, czy to do na przykład montażu, czy redaktorów, czy no, no to nie jest absolutnie dalej łatwy, łatwy temat, więc uważam i raczej mam z mojej perspektywy taki pogląd na sytuację, że ten rynek pracy jest cały czas mocny i te pięć procent jest absolutnie nierealne. Tutaj mamy pięć przecinek trzy chyba bodajże te oficjalne dane, ale mamy szarą i czarną strefę tak szeroką, że że, że uważam, że tak naprawdę tego problemu z pracą w Polsce, tak patrząc oczywiście globalnie, bo pewnie znajdzie się jakaś wioska, w której totalnie ciężko robotę znaleźć, ale generalnie tego problemu uważam, że wielkiego na ten moment nie ma. Zresztą widać w działaniach Narodowego Banku Polskiego czy Rady Polityki Pieniężnej, że są te obawy, że są te obawy dosyć istotne. A, dobra, no to tutaj ta przyczynowo-skutkowość jest, no bo Smolar teraz pisze, że chodzi mi o to, że pojawi się problem z bezrobociem w tym okresie, kiedy już wsparcie się skończy i wtedy problem, co zrobić, znowu przedłużać to i tego nie ma w cenach, ale tak jak mówisz, to scenariusz bardzo mało prawdopodobny. Jeżeli pojawiłoby się bezrobocie w Polsce, my cały czas w strefie, w Europie jesteśmy postrzegani jako tania siła robocza, fajnie wykwalifikowana, ale jednak tania siła robocza, co będzie powodowało, że te, nie wiem, inwestycje czy napływ kapitału zagranicznego do nas powinien po prostu mieć miejsce. Tylko że pytanie, czy to będzie akurat turbo dobre dla naszej gospodarki. Oczywiście najlepiej by było, jakby to nasze rodzime firmy robiły, rozwijały się i tak dalej, no ale to już jest inna kwestia. Jedreo pisze i to jest, to jest też racja. Generalnie jak dostanie się aktualnie kredyt, to bardzo fajne warunki są, niskie marże. Ja sobie porównywałem, bo ja mam jeszcze końcówkę kredytu na mieszkanie, które brałem, kupowałem pięć, sześć, kurczę, mam, tak, jakoś tak, pięć sześć lat temu mam końcówkę tam kredytu do spłaty. Jak porównałem sobie marżę z tamtego okresu, z marżami aktualnymi i ofertą aktualną, no to tam mam już taką końcówkę, że mi się nie chce tego refinansować i tak dalej. Pewnie to o, pasuje mi to po prostu spłacić i żeby, żeby, żeby mi ten kredyt nie wisiał, ale, ale generalnie tak jest i rzeczywiście teraz można dostać kredyt, jeżeli ma się oczywiście zdolność na zdecydowanie lepszych, lepszych warunkach. Zresztą jak popatrzymy sobie jeszcze na takie aspekty jak oczywiście porównywanie, no bo teraz się porównuje, jaka jest alternatywa do tego, co mamy w przypadku WIG dwadzieścia i to, co się tutaj dzieje, to, co się dzieje generalnie na giełdach, bo piszecie też, że, że DAX jest też, jest też na minusie. No to mamy też takie opcje na G P W, które może nie są turbo popularne, bo o nich się nie mówi, bo nie są medialne, bo nie ma tam krachów, nie ma tam turbo wielkich wzrostów, ale jest stabilnie, jest ochrona przed inflacją. To jest ten E T F na T B S P, o którym wspominaliśmy z Darkiem bodajże podczas piątkowej kolacji przy świecach, czyli E T F na Treasury Bond Spot Poland.
czyli E T F, który daje nam ekspozycję na polski dług, na obligacje skarbowe, które normalnie w naszym portfelu by się nie mogły znaleźć, dlatego że bond spot jest rynkiem hurtowym, najmniejszy, najmniejszą jednostką obrotu są, jest pięć milionów złotych, więc siłą rzeczy ten rynek dla inwestora indywidualnego dedykowany nie jest. E T F na T B S P możemy sobie zakupić na konto I K X, czy jeszcze skorzystać z preferencji, jeżeli chodzi o temat, o temat, em, podatkowy. Natomiast też trzeba dodać, że jest to instrument, który poniekąd w dwudziestym pierwszym wieku można uznać za instrument chroniący przed inflacją, bo mamy dwa tysiące dwudziesty drugi rok, czyli mamy dwadzieścia trzy lata danych licząc od, e, dwutysięcznego roku i tylko w dwa tysiące siódmym i dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, e, ten E T F na T B S P osiągnął niższą roczną stopę zwrotu niż średnioroczna inflacja podawana przez G U S, więc można to traktować jako alternatywę, tym bardziej, że poniekąd ta inflacja na poziomie szesnastu procent, ona już w cenach oczywiście jest. To tylko tak oczywiście dorzucam Wam, możecie sobie śmiało poczytać o E T F-ie na T B S P, przy czym oczywiście przez to, że jest to ubrane w E T F, sama obsługa tego funduszu jest bardzo tania, bo nie jest to fundusz aktywnie zarządzany, a daje nam ekspozycję p-, praktycznie na całą krzywą, e, całą krzywą, e, jeżeli chodzi o, e, krzywą dochodowości polskiego długu oczywiście. E, tak tylko podrzucam dla tych, którzy na WIG dwadzieścia, podobnie jak ja, mają te niedźwiedzie nastroje, a chcą ten kapitał gdzieś, e, ulokować. A wrzućmy sobie akcję C D Projektu, bo o nim wspominaliście, czy to czasem nie jest moment na zakup. E, nie uważam, żeby to był jeszcze ten moment na zakup, osiemdziesiąt jeden dwadzieścia cztery, ale nie uważam nie dlatego, że, e, nie dlatego, że jest to, że spółka jest mniej warta, tylko dlatego, że mamy taki, a nie inny sentyment, potrzebujemy pozytywnych bodźców, te bodźce pozytywne się nam nie pojawiają. E, nie pojawiają się nam. E, wręcz śmiem twierdzić, że tutaj jeszcze głębiej zejdziemy, może nawet w okolice siedemdziesięciu złotych, sześćdziesięciu pięciu złotych. Cały czas pojawiają nam się kolejne fundusze w przypadku krótkiej sprzedaży właśnie na akcjach C D Projektu i ten nastrój jeszcze nam się nie zmienił. Wcześniejsze komunikaty o tym, że fundusze nam się pojawiają w ubiegłym roku, dwa lata temu, wywoływa-, wywoływały taką chęć w inwestorze, ok, no to wyczyś-, wy-, wyciśnijmy te fundusze, zróbmy short squeeze, no bo jak oni będą musieli zamykać pozycję, no to siłą rzeczy umacniają nam wykres.
Umacniają nam dane aktywa, nie wykres. Natomiast tego tutaj absolutnie nie widzimy. Te nastroje są takie sobie i nie widać szansy na takie V-kształtne, mocne, dynamiczne odbicie. Zdziwiłbym się, gdybyśmy tutaj odreagowali V-kształtnie, ta dynamika nagle by nam się mocno pojawiła. No, tym bardziej, że takie komunikaty jak, jak chociażby ten, że Cyberpunk czy Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem ma się pojawić na Netflixie, ale w postaci serialu animowanego, to to już powoduje, że to absolutnie zasięgowo pod kątem potencjału wygenerowania wyniku później sprzedażowego, jeżeli chodzi o grę w porównaniu do Wiedźmina i serialu z Wiedźminem, ale nie <laughs> animowanym, no to, to jest jednak ogromna, ogromna różnica i tutaj nie spodziewam się absolutnie jakichkolwiek fajerwerków. Wydaje się, że są lepsze spółki, jeżeli chodzi o kwestię hamowania. Zresztą jest kilka spółek takich gamingowych, o których mówiliśmy w ubiegłym tygodniu i dwa tygodnie temu, które po prostu technicznie wyglądają lepiej, więc tamtego live'a możecie sobie przesłuchać. Wrzućmy sobie C C C. Sam jestem ciekaw, jak sytuacja wygląda. Spółka, która oczywiście ma swoje problemy. Nie pamiętam, znaczy nie pamiętam, nie śledzę to, jak kształtuje się sytuacja zadłużenia tej spółki, czy się udało troszeczkę to zadłużenie zrestrukturyzować, bo ten dwa tysiące osiemnasty, dziewiętnasty, czyli jeszcze przed pandemią, te spadki, to już był etap tego, gdzie ten dług zaczynał spółce ciążyć. Tutaj widać, że sytuacja absolutnie do normy nam nie wróciła. I, I cała nasza analiza jednak powinna się skupić na analizie fundamentalnej, no bo techniczna wskazuje nam na to, że ten wcześniejszy dołek, pandemiczny dołek, a więc ten pułap cenowy dwadzieścia cztery złote, powinien zostać pokonany, bo taką mamy tendencję, kolejne dołki są wybite, tendencja powinna być utrzymywana i to jest coś, o czym większość inwestorów zapomina, bo wystarczy popatrzeć na domy maklerskie, brokerów, którzy udostępniają informacje na temat pozycji swoich klientów, że jako grupa, jako inwestorzy my lubimy łapać dołki, lubimy łapać wierzchołki i lubimy pokazywać rynkowi, że mamy rację, bo przewidzieliśmy punkt zwrotny, zamiast korzystać z tego, jakie mamy tendencje. Wskaźnik zadłużenia długoterminowego cztery osiemnaście nie jest dobrze. No nie wygląda to dobrze, nie wygląda to absolutnie dobrze przy rosnących stopach procentowych. Sytuacja, sytuacja zresztą widać po nastrojach inwestorów, że, że sytuacja absolutnie tutaj dobrze nie wygląda i też dlaczego ona miałaby dobrze wyglądać, skoro nic, nic się z tym tematem w tym temacie nie zmieniło. Asbis Asbis z ceną docelową czterdzieści dziewięć złotych przy czternastu złotych. A czemu czterdzieści dziewięć złotych? Tak jakaś rekomendacja wyszła na poziomie czterdziestu dziewięciu złotych? Przecież nie ma szans, żeby jakiś dom maklerski taką rekomendację wydał. Czy C C C może zbankrutować? A była rekomendacja czterdzieści dziewięć złotych z poziomu czternastu, a od Argus Research tydzień temu. Jak widać, przy tak, myślę, że ona przez rynek była odebrana horrendalnie nierealistycznie, bo jakby to był pułap na przykład dwudziestu dziewięciu złotych czy trzydziestu złotych, może to byłoby odebrane bardziej realistycznie przez rynek i nie widać tutaj po tej rekomendacji chęci poprawy tych, tych wierzchołków w tym miejscu. Wybiliśmy się z tego trójkącika symetrycznego, czy nawet możemy sobie to rozrysować w ten sposób, ale tutaj przełamanie i dla mnie poprawa tego dołka raczej będzie świadczyła o tym, że czekać będzie nas troszeczkę trudniejszy okres czasu. Obligacje C C C są na B plus, więc totalnej tragedii nie ma, jeżeli chodzi o C C C. Wydaje mi się, że scenariusz, scenariusz bankructwa w przypadku C C C na ten moment jest mało prawdopodobny. Jest po prostu mało prawdopodobny, chociaż pytanie, czy jest niemożliwy. No zobaczymy, na ile rzeczywiście na przykład takie rzeczy jak, jak temat końca cyklu podwyżek rzeczywiście nam się tutaj sprawdzi. Możemy sobie zerknąć na Allegro, dlaczegoż by nie? Allegro pochwaliło się tym, że ile mają już? dwa miliony punktów? Czy nie? Pomyliłem się, dwieście tysięcy. Nie. Allegro się chwali. Poprawcie mnie, bo nie mają oczywiście paczkomatów, bo paczkomaty ma tylko i wyłącznie InPost, bo to jest nazwa dla InPostu zastrzeżona. Ale ile mają już tych punktów? Możecie mi napisać w komentarzu. Rynek oczywiście sobie z tego zbyt wiele nie zrobił. Mamy tą konsolkę. Ja nie do końca wierzyłem w sens kupna Allegro przez Darka. Dalej nie do końca uważam, że jest to jakoś dwa tysiące, Jezu, dwa, dwa miliony, nie wiem czemu mi przyszło dwa miliony, było dwa miliony, to by sytuacja inaczej wyglądała. dwa tysiące punktów, okej. <laughs> No, nie, nie zastanowiłem się nad tym, jaką liczbę, liczbę rzuciłem. <laughs> Natomiast jeżeli chodzi o Allegro, mamy taką szeroką konsolę. Jesteśmy dokładnie w połowie tej konsoli, między szesnaście a dwadzieścia osiem złotych. I do momentu wybicia tak naprawdę e, e, Tych poziomów trzydziestu złotych, no nie wiem, czy chciałbym mieć, znaczy na pewno nie mam jej w portfelu, ale też chyba nie do końca chciałbym ją mieć. Możliwe i jest szansa na to, jest szansa na to, że to, co widzimy tutaj, może mieć formę akumulacji. Powinniśmy sobie tutaj jeszcze wolumen wrzucić, czy rzeczywiście tutaj te większe zakupy były, bo od momentu debiutu mamy względną, względną stabilizację, więc tylko pytanie oczywiście, czy to jest dobry moment na zakup, bo ja jestem tutaj raczej sceptycznie do tego nastawiony. Pytacie o P Z U. P Z U ma wypłacić dywidendę we wrześniu, końcówką września bodajże. Ta dywidenda ma być, i teraz mnie poprawcie, bo ja tak z głowy dużo liczb muszę zapamię- zapamiętać i, i pewnie chodzi wam o to głównie, złoty dziewięćdziesiąt cztery bodajże, tylko muszę się jeszcze upewnić, bo pod kątem oczywiście samej tendencji złoty dziewięćdziesiąt dwa ma być dywidenda, czyli gdybyśmy zeszli w okolice dwudziestu złotych, byłoby to na poziomie, na poziomie około dziesięć procent. Na zejście na dwadzieścia złotych do końca września się nie zanosi. Nie powiedziałbym, że, że będzie to niżej. Złoty dziewięćdziesiąt cztery, ok, czyli, czyli nie, nie walnąłem się. Natomiast dla mnie najbardziej prawdopodobnym jest jednak jeszcze takie troszeczkę głębsze zejście, bo zresztą się słyszy, nawet a, słyszy się, w przypadku budżetu na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, budżetu Polski na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, mamy zakładany wyższy poziom dywidendy niż w roku ubiegłym, czy też w dwa tysiące dwudziestym drugim, czyli rząd spodziewa się żniw na spółkach Skarbu Państwa, czyli po prostu na zarabianiu na spółkach Skarbu Państwa. Zaczynają się pojawiać głosy, głosy mówiące o tym, absolutnie to jest kolejny argument dla mnie, dla którego ja nie inwestuję i staram się omijać szerokim łukiem spółki Skarbu Państwa. Pojawiły się głosy bodajże z opozycji, bo nie wiem, na, na pewno nie z, nie z partii rządzącej, że te wielomiliardowe zyski w przypadku Orlenu, tam gdzieś dwanaście trzynaście miliardów złotych, że spółki Skarbu Państwa nie powinny zarabiać na obywatelach, ten zysk powinien wynosić dokładne zero. Ja się nie będę odnosił tutaj do kwestii, nie wiem, aspektów filozoficznych i tak dalej, natomiast odnoszę się do tego z perspektywy inwestora indywidualnego.
Ja nie chcę mieć spółek Skarbu Państwa w portfelu, bo tam nie chodzi o to, żeby akcjonariusz miał dobrze. Jestem co do tego absolutnie przekonany i ta moja opinia szybko się nie zmieni. Zresztą to, że WIG dwadzieścia jest na takim, a nie innym poziomie, to też oczywiście świadczy o tym, w jakim my momencie się znajdujemy. Okej, to tyle, jeżeli chodzi o te nasze, o te nasze live'y, bo powiedziałem, co <laughs> chciałem powiedzieć. Pytanie oczywiście, czy to Was satysfakcjonuje, czy też nie. Trzymam kciuki za Wasze inwestycyjne portfolio, żeby w tym tygodniu ładnie urosło i żebyśmy podczas kolacji przy świecach mogli z czystym sumieniem napić się lampki dobrego, dobrego szampana i poświętować Wasze giełdowe sukcesy. Powodzenia. Pamiętajcie o tym, że w środę Rada Polityki Pieniężnej na pewno namiesza, bo jak, jaka tutaj decyzja by się nie pojawiła, to będzie się działo, a w czwartek Europejski Bank Centralny możliwe, że podniesie stopy aż o sto dwadzieścia pięć punktów bazowych. Udanego tygodnia.